Ej ty, wstawaj! Wstawaj! Wstawaj!
Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. You can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other.
Nie, no kurde, co za, kurde, nie wytrzymie, Alduś, chodź tu synu. Kurde, patrz jak oni grają, aż mi się browarka zachciało. Siadaj i patrz, no nie wytrzymie. Patrz cycu, gdzie on to podaje?
Widzę tato, jaki kretyn, motherfucker. Masz jeszcze jakiegoś browarka?
Nie wiem, zaraz pójdę do kuchni i zobaczę. Nie no kurde patrz. Co za kretyn tam gra. Dobra. Ganiam do kuchni po piwko. Cześć Alincia. Słuchaj, ty nie widziałaś może tutaj browarka? Sobie zostawiłem i zapomniałem gdzie.
A skąd mam wiedzieć? Gówno mnie obchodzi to twoje piwo.
I'm totally spitting in your drink.
No kurde, tutaj je gdzieś zostawiłem. No nie wytrzymię.
Mi się zdaje, że wychlałeś już wszystkie. Nic innego, tylko piwo i papierosy. A szukaj sobie teraz, na mnie nie licz. Wystarczy, że ja muszę ci dawać na to wszystko. Nie wiem. Idź zobacz koło stolika. Może tam jest.
O, Alincia, miałaś rację. Ostatni browarek został. Zaraz sobie wyduldam, ale nic nie mów Aldusiowi, dobrze? Synku, nic nie znalazłem. Mamusia musiała wypić bez mojej zgody. No trudno, będziemy musieli zostać o suchym pysku. O narodzie.
Ale tato. Skąd teraz weźmiemy piwko? Bardziej już dobić mnie nie mogło, gdy zobaczyłem, jak nasi grają mecza. A jednak jest jeszcze gorzej. Może Jolcia? Pójdziesz do sklepu? Tam do Henia do monopolowego i po browarku nam kupisz.
Nie ma mowy. Nie mam pieniędzy na to wasze zesrane piwo.
O, taka jesteś. To ja żmiję na własnej piersi wyhodowałem, żeby mi teraz nieposłuszne było. Karmiłem, przewijałem te zesrane pieluchy po to, żeby za kilka lat mnie denerwowało. A teraz idzie jakby nigdy nic. Nie wytrzymie. Będzie mnie się gówniara przemądrzała, a w dupie mam takie coś. Panie Rajder. Proszę mi szybko wyjść z tej toalety. Ludzie czekają.
Już wychodzę, gdzie się pan tak palisz?
A daj mi pan spokój. Wyhodowałem córkę na żmiję. Nieposłuszna się zrobiła i nawet staremu ojcu nie chce po piwo skoczyć do Henia.
Taka jest ta nasza młodzież. Tylko imprezy, dyskoteki i znajomi w głowie. Wiem coś o tym.
Co pan powiesz?
Widzę to codziennie na moim bazarze. Żygać się chce, jak na nich patrzę. Emo, seks i alkohol. To nie są ludzie.
A daj pan spokój. Pomyśl pan, skąd tu mogę browarka wystrzelić.
Znajdź se pan pracę i kasę zarób. Dobry wieczór, panie Fredku.
Dobry wieczór, panie Salceson. Lepiej się pan nie odzywaj do mnie, bo mnie chce szlak trafić. Na piwo mnie nie stać, a monopolowe w okolicy już zamknięte. Nie mam skąd piwa sobie wziąć. Pożycz pan piątaka. Oddam niedługo.
A idź pan. Pan to byś tylko pił za nic. Na mnie pan nie licz. Ja panu ani grosza nie pożyczę. Idę stąd. Dobranoc.
Idź, gruba mendo.
To na zdrowie, panie Mańku. Zobaczymy, czy ten salceson coś przyniesie. Grubas z niego i menda polityczna. Nawet mi piątaka nie pożyczył, grubas jeden.
Pożyjemy, zobaczymy. Żeby chociaż po jednym browarku przyniósł, to na coś się przyda menda jedna. Jestem, panowie. Przepraszam za spóźnienie. Znalazłem dwa browarki, ale tak się zmęczyłem po drodze, że żem wychlał z pragnienia dwie puszki na raz. Przepraszam panowie, ale byłem spragniony.
Coś ty powiedział, grubasie jeden? Won, ale to już. Żeby twoja noga tu więcej nie postała, grubasie mendo głupia polityczna. Miałeś pan rację z salcesonem. Jeszcze będzie czegoś chciał tu ode mnie. Nawet z kibla mu nie dam skorzystać. Niech idzie do siebie na górę.
Dobra, panie Fredku. Idę do siebie. Dobranoc.
Alincia. A mówiłem ci, że masz ładną sukienkę?
Doprawdy? Od kiedy ty mówisz do mnie takie komplementy? Dobra, mów czego chcesz.
Alincia. A dałabyś mi 10 złotych? Potrzebuję pilnie. A może ty, Jolciu, moja kochana córeczko? Dasz tatusiowi 10 złotych?
Nie dam, bo nie mam. I nie zawracaj mi dupy takimi pierdołami.
Dla ciebie pieniądze to pierdoły. Gdyby nie one, to byś uschła z głodu, gilu jeden, idź natychmiast do siebie na górę. A więc jak, Alincia, dasz mi te zasrane 10 złotych?
Idź i zarób sobie. Znajdź sobie pracę, a jak nie, to idę do adwokata.
Widzisz, Alduś, synku. Są na świecie rzeczy, które się fizjologom nie śniły. Żeby rodzona żona nie dała ciężko pracującemu mężowi marnych zasranych 10 złotych. Córka to samo. Widzisz, Alduś, ty taki nie jesteś, więc za to cię lubię. Alduś. A dałbyś tatusiowi 10 złotych? Na browarka. Wiem, że ty jesteś dobry i dasz.
Tato. Widzisz. Bo ja dzisiaj u kolegów byłem i musiałem za coś kupić piwko. Więc wiesz. Nie mam nic przy sobie.
Nie. O ty gilu jeden gówniarzu, żmijo darmozjadna. A żeby ci tak gul skoczył. I wychowuj tu dzieci.
Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other.